Na początku widzisz przed sobą trzy ścieżki. Jedna z nich znika w gęstym, tajemniczym lesie, druga wspina się po kamienistym zboczu ku szczytowi, a trzecia biegnie wzdłuż cichego morza, gdzie fale dotykają piasku jak oddech Boga. Zatrzymujesz się. Nie ma znaków, nie ma przewodnika, tylko cisza i wewnętrzne przeczucie, że każda z tych dróg jest czymś więcej niż wyborem krajobrazu. To wybór twojej duszy. Carl Jung mówił, że nieświadomość zawsze prowadzi nas tam, gdzie czeka nasze uzdrowienie. Właśnie dlatego ten test nie jest zwykłą zabawą. To symboliczna podróż w głąb siebie, w której odkrywasz, co Bóg pragnie ci pokazać poprzez twoją samotność. Bo samotność, wbrew pozorom, nie jest pustką. Jest przestrzenią, w której możesz wreszcie usłyszeć własne serce. Każda ze ścieżek jest odbiciem innego etapu życia duchowego. Las to moment, gdy światło zanika, a ty musisz zaufać zmysłom, które nie widzą. Góra to wysiłek wiary, czas, gdy trzeba wspinać się mimo bólu i wątpliwości. Morze to symbol płynności, poddania się, akceptacji, że wszystko ma swój rytm. Wybór, który podejmiesz, nie jest przypadkowy. To odbicie twojego obecnego stanu duszy. Zanim postawisz pierwszy krok, narrator zaprasza cię do wyciszenia. Oddychaj głęboko. Poczuj ciężar powietrza, dotyk ziemi pod stopami. Nie myśl, nie analizuj. Po prostu obserwuj, która ścieżka woła cię najmocniej, bo właśnie ta, która poruszyła twoje serce, skrywa przesłanie, które Bóg przygotował tylko dla ciebie. Jung twierdził, że dusza nie przemawia słowami, lecz symbolami. Gdy więc patrzysz na te drogi, tak naprawdę patrzysz na siebie, na to, co w tobie pragnie ruchu, ukojenia, przebaczenia lub nowego początku. Może wybierzesz las, bo czujesz, że potrzebujesz się ukryć, by się odnaleźć. Może wybierzesz górę, bo w tobie rośnie siła, by stawić czoło światu. A może wybierzesz morze, bo pragniesz spokoju, lekkości i zaufania do życia. W chwili wyboru rozpoczyna się twoja podróż duchowa. Nie ma złych decyzji. Każda ścieżka prowadzi cię bliżej Boga, choć każda w inny sposób. To nie świat zewnętrzny się zmienia, lecz ty sam. Bo czasem Bóg nie pokazuje ci celu, pokazuje ci tylko drogę, wiedząc, że to właśnie ona cię przemieni. Wchodzisz w las. Powietrze staje się cięższe, chłodniejsze, a światło przenika przez gęste korony drzew, jak przez witraże w świątyni. Kroki cichną, a jedyne co słyszysz, to własny oddech i echo przeszłości, które w tej ciszy zaczyna mówić głośniej niż kiedykolwiek wcześniej.
Ta ścieżka nie jest łatwa. To droga tych, którzy zostali wezwani do uzdrowienia przez konfrontację z tym, co ukryte, z własnym cieniem. Carl Jung uważał, że cień to wszystko, co odrzuciliśmy w sobie, bo nie pasowało do obrazu, jaki chcieliśmy światu pokazać. W lesie nie ma jednak masek. Tutaj światło i ciemność współistnieją w doskonałej równowadze, jak dzień i noc w cyklu stworzenia. Gdy więc czujesz lęk, samotność czy smutek, nie walcz z nimi. To znaki, że Bóg prowadzi cię w głąb, tam, gdzie leczy się to, co zostało zranione. Im dalej idziesz, tym bardziej zauważasz, że las nie jest miejscem zagubienia, lecz świątynią ciszy. Każdy pień, każda mgła, każdy promień słońca filtrujący się przez liście zdaje się mówić: nie bój się tego, co czujesz. Tutaj możesz wreszcie być sobą. To właśnie w tej przestrzeni zaczynasz rozumieć, że samotność, którą Bóg ci dał, nie była karą. Była zaproszeniem. Zaproszeniem, by spojrzeć na własne serce bez ucieczki. Na początku może się wydawać, że nic się nie dzieje, że tylko błądzisz w gęstwinie, ale powoli, krok po kroku dostrzegasz, że w tej ciemności coś się zmienia. Zaczynasz słyszeć swój wewnętrzny głos, ten, który był długo zagłuszany przez hałas świata. To głos duszy, łagodny, cierpliwy, mówiący: nie musisz już uciekać, jestem tutaj. W pewnym momencie las przestaje być miejscem lęku, staje się twoim sprzymierzeńcem. Cień, który kiedyś przerażał, teraz uczy cię współczucia. Dla siebie, dla innych, dla wszystkiego, co było. Wtedy pojawia się świadomość. Bóg nigdy cię nie zostawił. On po prostu ukrył cię w cieniu, abyś mógł się zregenerować. Na końcu drogi światło znów przebija się przez drzewa, a ty wychodzisz na małą polanę. Czujesz się lżejszy, spokojniejszy, jakbyś zostawił za sobą ciężar dawnych ran. Las nie zabrał cię w ciemność, on cię z niej wyprowadził, bo tylko ten, kto przeszedł przez mrok, potrafi naprawdę docenić światło. W ciszy lasu zaczynasz rozumieć sens słów Junga. Nie stajemy się oświeceni, wyobrażając sobie światło, lecz uświadamiając sobie ciemność. To właśnie zrobiłeś. Odkryłeś, że Bóg prowadzi cię przez cień nie po to, byś się bał, ale byś wreszcie zobaczył, kim naprawdę jesteś i że światło zawsze było w tobie. Zostawiasz za sobą cień lasu i widzisz przed sobą górę, potężną, majestatyczną, o szczycie ginącym w chmurach. Jej wierzchołek wydaje się nieosiągalny, a mimo to coś w tobie mówi: idź. To głos, który nie pochodzi z rozumu, lecz z ducha. Bo droga na górę nie jest dla tych, którzy szukają łatwego piękna, lecz dla tych, którzy pragną prawdy, nawet jeśli prowadzi przez trud. Każdy krok w górę wymaga wysiłku. Kamienie ślizgają się pod stopami, oddech staje się cięższy, a mięśnie płoną.
I właśnie wtedy przychodzą wątpliwości. Po co to wszystko? Dlaczego muszę wspinać się sam? Ale w głębi serca czujesz, że ta samotność jest częścią twojej nauki. To w ciszy, bez tłumu i hałasu, uczysz się, jak wygląda prawdziwa wiara. Carl Jung pisał, że człowiek dojrzewa duchowo wtedy, gdy potrafi wziąć na siebie ciężar własnego losu. Góra jest tym ciężarem. Każdy kamień symbolizuje przeszkodę, zranienie, niepewność, które trzeba pokonać. Jednak z każdym krokiem odkrywasz coś głębszego, że siła nie pochodzi z ciała, lecz z zaufania. Zaufania, że nawet jeśli nie widzisz jeszcze szczytu, Bóg już tam na ciebie czeka. Wiara nie jest pewnością. To odwaga, by iść mimo braku odpowiedzi. Na ścieżce spotykasz wątpliwości, które szepczą: zawróć, nie dasz rady. Ale wtedy przychodzi coś nieuchwytnego. Spokój. Jakby sam Bóg położył dłoń na twoim ramieniu i powiedział: nie musisz wiedzieć, dokąd idziesz. Wystarczy, że idziesz ze mną. Im wyżej się wspinasz, tym więcej widzisz. Rzeczy, które wydawały się ogromne u podnóża, teraz zyskują inny wymiar. Problemy, żale, lęki stają się mniejsze wobec horyzontu. To właśnie dar wysokości, perspektywa. Gdy patrzysz z góry, rozumiesz, że każde doświadczenie miało sens, nawet to, które bolało najbardziej. Na szczycie nie czeka tłum ani oklaski, czeka cisza, czysta, święta, przejrzysta. Wiatr delikatnie porusza twoje włosy, a ty czujesz, jakbyś dotykał nieba. To chwila, w której milkną wszystkie pytania. Zrozumiałeś, że droga była modlitwą, a samotność jej echem. Że każde potknięcie było lekcją zaufania, a każdy krok w górę aktem miłości wobec Boga, który nigdy cię nie opuścił, tylko prowadził przez trud, byś stał się silniejszy. W ciszy szczytu uświadamiasz sobie prawdę, o której mówił Jung. Nie osiągniemy pełni, unikając cierpienia, lecz przechodząc przez nie z otwartym sercem. Góra nie była karą, była błogosławieństwem, bo właśnie tu, w samotnym zmaganiu, odnalazłeś sens, a w sensie odnalazłeś Boga. Kiedy schodzisz z góry, słyszysz dźwięk fal. Najpierw cichy, ledwie słyszalny, potem coraz wyraźniejszy, rytmiczny, uspokajający, niemal jak bicie serca świata. Przed tobą rozciąga się szeroka plaża, a nad nią niebo w odcieniach błękitu i srebra. Morze oddycha, a ty razem z nim. Po trudzie wspinaczki ta przestrzeń wydaje się jak odpoczynek duszy, jak objęcie po długim milczeniu. Droga wzdłuż morza to podróż przez emocje. Woda symbolizuje to, co płynne, zmienne i głębokie w człowieku. Uczucia, intuicje, wspomnienia, sny.
To ścieżka tych, którzy nauczyli się nie walczyć z życiem, ale z nim płynąć. Jung pisał, że to, co odrzucamy w sobie, powraca jako los. Dlatego fale, które raz po raz docierają do brzegu, przypominają nam, że emocje, których unikamy, wracają, dopóki nie zostaną przyjęte z miłością. Spacerując wzdłuż brzegu, czujesz chłód wody na stopach i miękkość piasku. Z każdym krokiem twoje myśli stają się lżejsze. To, co kiedyś wydawało się dramatem, teraz wydaje się lekcją. Woda ma w sobie coś świętego. Nie ocenia, nie walczy, nie zatrzymuje. Przypływa, odchodzi, wraca. W jej rytmie odnajdujesz prawdę o sobie, że nic, co naprawdę twoje, nie odejdzie, a to, co odchodzi, nigdy nie było przeznaczone, by zostać. Na tej drodze Bóg uczy cię zaufania. Nie do planów, nie do ludzi, lecz do samego życia. Bo życie, podobnie jak morze, ma swój rytm, przypływy i odpływy, cisze i burze. Czasem morze się cofa, zostawiając cię samemu sobie, ale zawsze wraca z nową falą darów, których wcześniej nie dostrzegałeś. Właśnie w tej powtarzalności kryje się uzdrowienie, świadomość, że nic nie trwa wiecznie, ale wszystko jest częścią większego porządku. Słońce zaczyna powoli zachodzić, a ty zatrzymujesz się, by patrzeć, jak jego złote światło odbija się w wodzie. W tej chwili czujesz wdzięczność za wszystko, co przeszło i za to, co jeszcze przyjdzie. Zrozumiałeś, że spokój nie jest brakiem fal, lecz umiejętnością zaufania, że potrafisz po nich płynąć. Na horyzoncie morze łączy się z niebem, a ty czujesz w sercu jedność z sobą, z Bogiem, z całym stworzeniem. Nie musisz już niczego szukać. Woda szepcze ci w rytmie fal. To, czego szukałeś, zawsze było w tobie. Wtedy rozumiesz, że twoja samotność była oceanem, a nie pustynią. To w niej nauczyłeś się oddychać spokojem, ufać niewidzialnemu i pozwalać, by życie płynęło przez ciebie bez lęku. Bo prawdziwy spokój nie jest miejscem, lecz stanem serca, które wie, że jest prowadzone. Trzy drogi, które wydawały się tak różne, las, góra i morze, zaczynają łączyć się w jeden horyzont. Nagle rozumiesz, że nie chodziło o to, którą z nich wybierzesz, ale o to, czego się po drodze nauczysz. Bo każda z nich prowadziła cię w tym samym kierunku, do wewnętrznego spotkania z Bogiem. Las nauczył cię odwagi wobec własnego cienia. Pokazał, że światło nie jest gdzieś na zewnątrz, lecz w tobie, czekające, aż odważysz się je zapalić. Góra nauczyła cię wiary, tej, która nie potrzebuje dowodów, bo ufa, że każdy krok ma sens. Morze nauczyło cię spokoju, płynięcia z życiem bez lęku, w rytmie boskiego porządku. Trzy lekcje, trzy oblicza tej samej prawdy, że Bóg prowadzi każdego inaczej, ale zawsze do tego samego celu, do miłości.
W tym momencie patrzysz wstecz na całą podróż i widzisz, że to, co wydawało się przypadkiem, było doskonale zaplanowane. Każdy zakręt, każda burza, każda cisza miały znaczenie. Jung powiedział kiedyś, że to, czego nie przeżyjesz świadomie, powtórzy się jako przeznaczenie. Ty już wiesz, że nic nie wraca bez powodu. Wszystko, co przeżyłeś, prowadziło cię ku zrozumieniu, że samotność była nie karą, lecz drogą inicjacji. W miarę jak trzy ścieżki łączą się w jedną, czujesz głęboki spokój. Nie dlatego, że masz odpowiedzi, ale dlatego, że już ich nie potrzebujesz. Zrozumiałeś, że każda odpowiedź przychodzi w swoim czasie, a cisza jest jej najczystszą formą. To moment duchowej jedności, gdy już nie pytasz dlaczego, lecz dziękujesz. Patrzysz na swoje życie jak na mapę. Las to twoje rany, góra to twoje próby, morze to twoje serce. Wszystko razem tworzy krajobraz twojej duszy. I właśnie w tej różnorodności tkwi piękno, że Bóg prowadzi cię przez wszystko, co ludzkie, byś odkrył, że w tobie jest coś boskiego. Niebo nad tobą staje się jaśniejsze, a świat wydaje się cichszy. Masz wrażenie, że czas na chwilę przestał płynąć. To chwila objawienia. Uświadamiasz sobie, że cel, którego szukałeś, nigdy nie był miejscem, ale stanem bycia. Bóg nie czekał na końcu drogi. On był w każdym kroku, w lesie, w górze, w morzu, w twoich łzach i w twoim śmiechu, w twoim upadku i w twoim powstaniu. Ta świadomość nie potrzebuje słów. To jak ciche tak w twoim wnętrzu, zgoda na to, co było i na to, co przyjdzie. Bo teraz wiesz, że wszystko jest częścią jednej wielkiej podróży, powrotu do domu, do Boga, który nigdy cię nie opuścił. Kiedy kończysz swoją podróż, nie ma fanfar, nie ma braw, tylko cisza. Ta sama, która towarzyszyła ci od początku, lecz teraz brzmi inaczej. Kiedyś była pusta, ciężka, nie do zniesienia. Teraz jest święta, łagodna i pełna znaczenia. To cisza, w której czujesz obecność Boga. Nie jako słowa, lecz jako spokój, który przenika wszystko. Patrzysz za siebie i widzisz ślady swoich kroków. Przez las, przez górę, wzdłuż morza. Każda z tych dróg zostawiła w tobie ślad, ale też coś z ciebie zabrała. Lęk, żal, niepewność. W zamian dała ci coś bezcennego, świadomość, że samotność nigdy nie była pustką, lecz miejscem spotkania. Spotkania z Bogiem, ale też z samym sobą.
Carl Jung pisał, że człowiek nie znajduje Boga poprzez zewnętrzne objawienia, lecz poprzez głębokie doświadczenie własnej duszy. Teraz rozumiesz, co miał na myśli. To nie w tłumie, nie w rozmowach, nie w hałasie świata Bóg przemawia najgłośniej. On mówi w ciszy, w chwilach, gdy wszystko się zatrzymuje i nie zostaje nic, tylko ty i On. Samotność, której tak się bałeś, okazała się nauczycielką. Uczyła cię cierpliwości, pokory, słuchania. Pokazała, że nie musisz być silny cały czas, że możesz po prostu być. To w tym byciu kryje się prawdziwa duchowość, nie w działaniu, lecz w obecności. Zamykasz oczy i czujesz, jak coś w tobie cichnie. Nie ma już wewnętrznego chaosu, nie ma niepokoju. Jest tylko zrozumienie, że każda chwila twojej samotności miała sens, że nawet wtedy, gdy wydawało ci się, że Bóg milczy, On mówił tylko innym językiem. Językiem ciszy, zaufania i niewidzialnej troski. Teraz, gdy stoisz na końcu drogi, wiesz, że tak naprawdę nie ma końca, bo każda cisza jest początkiem nowego słuchania. Każdy koniec jest tylko przejściem. Samotność nie odeszła. Stała się przyjaciółką, przestrzenią, do której możesz wracać, gdy świat znów stanie się zbyt głośny. Na horyzoncie słońce powoli zachodzi, a niebo przybiera barwy złota i różu. Patrzysz i uśmiechasz się lekko. Nie potrzebujesz już znaków, by wiedzieć, że jesteś na właściwej drodze. Bo teraz rozumiesz, że Bóg nie oddziela cię od świata, gdy zostawia cię samego. On przygotowuje cię do spotkania ze światem z nowym sercem, spokojnym, świadomym, pełnym miłości. I właśnie w tej ciszy, w tym ostatnim oddechu dnia, słyszysz w sobie to, czego szukałeś przez całą drogę. Nie jesteś sam. Nigdy nie byłeś.